Innego, tylko mam tą dziwną broń i tyle.
A w ogóle to można rozwalać?
Tak, gościu, tu ty, takim kurwa pociskiem gościu przeżył, to jest jakieś pojebane.
Jak tu jakiś gościu kuźwa chodzi sobie.
No ty. Ty, to nie działa na tych gości. To by musiał jakiś pojazd, a tu nie ma pojazdów. Co ja mam zrobić? Nie mogę nic zmienić w ogóle. O, mam coś innego. Co to jest w ogóle? A, to jest fajne. To jest coś fajnego. Takie bomby wybuchające, wiesz, mam. Że to puszcza bomby takie i to wybucha.
Miny? Granatnik.
No, takie coś dziwne, no. Nie wiem, jak to kurwa nazwać.
Kuźwa, ty dziwnie tutaj tak między budynkami się jeździ, kurwa.
Gdzieś tam, gdzie są ludzie, to zobaczę, czy ten granatnik działa.
Ale widzę, jakieś zniszczenie budynków jest.
Mm, nie działa ten granatnik. A F trzy. A to co robi? A to jest na co? To jest nie wiem na co, kurwa, nawet ci powiem szczerze, ale śmigło nad nami lata. Dobra, już nie ma.
Już nie lata.
Co to jest w ogóle? Nie wiem, co to robi. Ale tego nie chcę. F dwa. Dawaj te. Wyrzutnie jakieś.
Ja się zastanawiam, czy te pociski w ogóle ich zabijają. <laughs>
Ja tylko mogę samochody rozwalać, ci powiem. Ludzi nawet nie, tym nie rozwalę. Mimo że stał gościu przy samochodzie.
A nie wszystkie budynki się da rozwalić, co nie?
A czego ja tu nie mam działka na przykład? No ja rozwaliłem budynek. Ja mogę budynki rozwalać, wiesz? Pa, jaką tu dziu-, pa, jaką tu dziurę zrobiłem w tym budynku.
Już tutaj karabin zjebany jest, powiem ci.
Widziałeś to?
No widziałem. Ale nie wszystkie można.
To nas tu jebną. Gościu jest w skałach.
Ty, to ja strzel strzelam tych gościa i gościu nie ginie.
Ty. Gościu taki dostaje niby kalibru, ty i żyje dalej.
No właśnie mówię.
Jakie jest pojebane.
Coś, coś jest nie tak, kuźwa, tutaj.
No ty, dostał z takiego i żyje. F jeden, F dwa, F trzy. No te kurwa granatniki też są takie chujowe. No.
Tak samo jak ten zjebany ten celownik jest w tym czołgu.
One nie działają na tych ludzi.
W tym czołgu.
Jeszcze nikogo nie zabiłem z jakiegoś granatnika ani nic.
Dopiero pierwszego gościa chyba zrobiłem.
Chyba trzeba na piechotę latać, bo ten czołg jakiś jest. Oni niczym nie jeżdżą, po pierwsze. To nic nie można zrobić. A tam jest gościu.
Strzelam do... No wiem, strzelam do niego, a on se chodzi dalej, nie?
No.
Może ich rozjeżdżać lepiej.
No. Też tak myślę.
<laughs> Właśnie dwóch rozjechałem, nie?
O, tu się od razu akcja dzieje. Jak na piechotę się leci. O Jezu, ktoś mnie tam próbował strzelić. W dupę dostałem raz.
No, stwierdziłem, że ich będę rozjeżdżał, nie?
Czekaj, bo tu... A są.
Kuźwa, gościu z takiego kalibra i ty. <laughs>
Ty ile tu gości w ogóle? Idź ich ulecz. O Jezu, z czego on mi tu jebnął? Jakiś granatnik miał skubany. Leczy ich czy nie leczy? Nie leczy. A biegnie jakiś. Nie ma leczenia. Ktoś mnie tu w dupę strzelał znów. Chcą mnie z budynku wykurzyć. Cały czas bazuki tu lecą.
Ale zjebany ten celownik to jest, ja jebie.
Dalej jedziesz tym czołgiem?
Ta, ale zjebany celownik jest.
Daj se spokój z tym czołgiem, on tam nic nie potrafi.
Zjebany celownik jest, kuźwa, w nim. Musisz, kurnia, celownik jest tu, a musisz niżej strzelać. Wyżej.
Mało amunicji, dobra. Idziemy po amo.
Wiesz, jak wysiądę, to kuźwa wsiądą ci wrogowie do niego, nie?
Trzeba tu amo pozbierać gdzieś. Kurwa, akurat musiałem przeładować, a?
Ja myślałem, że dzisiaj dużo chętnych będzie do grania.
Wszyscy święta mają.
Esa, co to za święto.
No to z tego zdania jestem, ale widzisz. Kurwa, co oni tu za flary włączyli? Czy gościu się tu pojawił, nie wiadomo skąd. O, tam idą, dobra. Bardzo mnie to cieszy, że idą.
No niektóre budynki się fajnie rozwala.
Znów mało amunicji. A to jest ten problem, że wszędzie trzeba amunicji szukać.
Trzeba zbierać po zabitych. Po zabitych zbierać.
Dawaj to ammo. Nie mieli nawet amunicji, a czego?
Wezwij gościa z amunicją.
Kurwa, jeszcze jeden się pojawił. Dawaj te ammo. Jak on się tu zjawił?
O! Helikopter mnie rozwalił.
Kurwa, przeładować musiałem. Dalej się udało. Gdzie ty jesteś? Nie żyjesz?
Le leżę sobie, no.
Czekaj, idę. E, <laughs> ty, ja, ja ci z noża zapieprzyłem jeszcze. Myślałem, że F, kurwa.
Dobra.
A twoim czołgiem kto inny teraz jeździ.
No to dobrze, że nie chociaż wróg. No bo nie wiem, gdzie jest wróg.
No, dawaj te A jeden. Bo tam jest ich pełno chyba. No. Kurwa, czołgiem mi zasłonił ten tor strzału.
Pierdolę, tu nic nie widać.
Kurwa, jak się, jak się kucają.
Już mnie coś w plecy napieprza. Dawaj przedłużacz. Czy się działko zaraz wystawię i będzie spokój. Co tu się dzieje? Dobra, tu niech sobie działko stanie. A jeden się przejmuje.